37 milionów złotych. Tyle z Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych pozyskał powiat słupecki. Kilkanaście milionów trafiło z kolei do Słupcy.
To, że z programu inwestycji strategicznych mogliśmy jako powiat słupecki zrobić kilkanaście kilometrów dróg, ścieżek rowerowych, przenieść siedzibę domu dziecka do nowej siedziby w Strzałkowie, to jest konkret, to jest coś namacalnego.
Miliony złotych z funduszu trafiły też do powiatu konińskiego.
Największe inwestycje, jakie powstały w powiecie, mówimy tutaj o inwestycjach w sferze oczyszczalni ścieków. Możemy tutaj wskazać przecież wybudowaną oczyszczalnię ścieków w Skulsku, w Wierzbinku, w Rychwale. Są to inwestycje za prawie 15 milionów złotych, gdzie przy budżetach tych gmin i nakładach inwestycyjnych z lat poprzednich nie byliby w stanie zrealizować tego.
Dlatego zapowiedź likwidacji funduszu oburzyła parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości.
Przecież to nie był fundusz skierowany dla Prawa i Sprawiedliwości, bo tylu wójtów ani burmistrzów nie mamy, tylko był skierowany dla całej Polski, bo chcieliśmy raz na zawsze zerwać z tą złą tradycją, złą koncepcją rozwoju gospodarczą, z tym słynnym dyfuzyjno-polaryzacyjnym rozwojem, za którym optowała Platforma Obywatelska.
Politycy PiS odrzucają zarzuty, że pieniądze z funduszu trafiały przede wszystkim do samorządów z nimi powiązanych.
I właśnie ten sposób zrównoważony rozwoju jest kluczem. Kluczem równości każdego samorządu. Bo nikt z nas nie wybierał i wspieraliśmy każdy samorząd. I w powiecie konińskim, i w powiecie tureckim, kolskim, bo to jest nasz region. Nasz region zyskał ogromne dofinansowanie przez ostatnie 8 lat.
Politycy PiS liczą, że rząd wycofa się z pomysłu likwidacji funduszu. W całym kraju w jego ramach zrealizowano inwestycje o wartości 100 miliardów złotych.